Miłośnicy kajaków spotkali się w sobotę po raz piąty, by spróbować swoich sił na wodzie i zintegrować się. Organizatorem tych zmagań było Stowarzyszenie Łarpia. Na przystani żeglarskiej w sobotę dziewiątego sierpnia zorganizowano rodzinny spływ kajakowy. To kolejna impreza po rajdzie rowerowym integrująca naszych mieszkańców. Na starcie zameldowało się około pięćdziesięciu osób.
Płyniemy y, rzeką Łarpią dookoła Wyspy Polickiej. Poznajemy w ogóle naturę przyrody, rzekę Łarpię oraz Odrę. Wzdłuż na plaży robimy krótki postój na wyprostowanie nóg i, i ewentualnie kąpiel.
Oprócz poznawania przyrody, uczestnicy mogli zawrzeć nowe znajomości i wymienić się doświadczeniami. Był także czas na rozwijanie swoich umiejętności kajakarskich. Po postoju na plaży uczestnicy popłynęli w stronę portu morskiego i Białej Góry. Obejrzeli policką fabrykę od strony, która jest rzadko odwiedzana. To między innymi ta atrakcja spowodowała, że mieszkańcy chętnie wzięli udział w rodzinnym spływie kajakowym. Nieczęsto zdarza się, że możemy podziwiać atrakcje naszego miasta w ten sposób. Osoby, które wzięły udział w rodzinnym spływie kajakowym, miały do tego świetną okazję.